Hej, ja jestem Darek. Miło mi, że zdecydowałeś się wyświetlić ten odcinek. Liczę, że nie zmarnujesz czasu, że będzie on dla Ciebie ciekawy. Ja trafiłem w to miejsce przypadkowo, przejazdem, jak to zwykle bywa u mnie. Ale zdecydowałem się je sobie zobaczyć, ponieważ ma ciekawą, przykrą niestety historię sięgającą tysiąc dziewięćset ósmego roku, kiedy to przedsiębiorstwo zostało oficjalnie zarejestrowane w Sądzie Okręgowym w Wadowicach w dwóch kategoriach świadectw przemysłowych: na cegielnię i na wydobywanie gliny. Opowiem trochę o tej historii, bo znalazłem dużo informacji w internecie. Jak widać, tutaj trochę już ten komin zaczyna się rozpadać. Tam jeszcze inny komin, jeden z tych trzech też jest jakiś już krzywy. A mimo to na tym terenie działa inna firma produkująca taką właśnie stal. I powiem Wam szczerze, że ja bym się bał pracować w okolicy takich walących się kominów. No ale udało mi się wejść w ogóle na ten teren, pomimo tego, że jest monitorowany i tutaj teraz pracują ludzie. Krzakami od tyłu nie było tam części płotu. Jestem na tyłach tej firmy, tej fabryki. I tutaj, jak może zauważyliście, jest też w tej fabryce, poza wieloma fajnymi urządzeniami, które się zachowały przez tyle lat, też fajny samochód, który właśnie za chwilę zobaczycie. Właścicielem tej cegielni był Antoni Ślosarczyk, człowiek szalenie pracowity i przedsiębiorczy. Majątek ten rozwijał przez kilkadziesiąt lat. No ale niestety go stracił, o czym powiem później.
Cegielnia ma swoje wagoniki, kolejkę wąskotorową, własną linię. Miała, już niewiele z niej zostało, ale zostało trochę szyn, którymi, któ-, którą te cegły w tych wagonikach dowoziła do stacji kolejowej na specjalną bocznicę zrobioną do tego celu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku rozpoczęto rozbudowę. Obok ówczesnego pieca Zygzak wyłonił się nowoczesny budynek, piec kręgowy typu Hoffman i interes w pełni rozwinięty świetnie prosperował. Ponieważ w tamtych czasach, e, wszystko budowano z cegły i było bardzo duże zapotrzebowanie na cegłę. Antoni Ślusarczyk czuł się spełniony. Zaczął myśleć o przygotowywaniu swojego następcy i jego prawą ręką został jego syn, Jan Ślusarczyk. Majątek przepisano dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Był to prezent ślubny dla syna. Jan Ślusarczyk już jako właściciel cegielni poślubił Zofię Stancilik dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Przekazany majątek świetnie prosperował cały czas i był niezwykle, jak na owe lata, nowoczesny. Cegiel-, cegielnia oferowała szeroki asortyment, trudniąc się wyrobem cegieł ręcznych i maszynowych, okładzinowych i kominowych. Ponadto produkowała pustaki stropowe oraz rurki drenarskie wszelkiego rozmiaru. sto siedemnaście lat, słuchajcie, minęło, a te maszyny wciąż istnieją i ten budynek wciąż stoi. Coś niesamowitego. Pomimo tego, że tutaj właśnie w tej części, której dach przestał istnieć, był ogromny pożar.
Dlatego nie wchodzę tam, bo pewnie to wszystko jest osłabione. Ten komin też jest krzywy. Nie wiem, czy tam z ujęcia drona będzie to widać, ale na koniec jeszcze polecę nad całą tą fabryką dronem. I na ścianach widać również, o tutaj, że płomienie się nawet wdarły częściowo do tego pomieszczenia. Pożar nie jest najsmutniejszą częścią tego miejsca, historii tego miejsca, ponieważ w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, we wrześniu, gdy rozpoczęła się wojna, Jan został wysiedlony z rodzinnego majątku. Został również dwukrotnie aresztowany, a przy trzecim wezwaniu w obawie o swoje życie ukrywał się. Wyjechał z rodziną do Krakowa i pod zmienionym nazwiskiem podjął tam pracę. Cegielnią zarządzali Niemcy. Cały czas produkowali cegłę w tej cegielni. Gdy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po wyzwoleniu cała rodzina wróciła do swojego majątku, nie cieszyła się niestety zbyt długo swoją własnością, ponieważ orzeczeniem ministra przemysłu i handlu w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku przejęto majątek pana Jana. Ślusarczyk, pozbawiony swojego majątku, został w nim zatrudniony, otrzymując funkcję kierownika. Jakby tego było mało, dom i zabudowania, które były przy tym domu, zgodnie z orzeczeniem ministra przemysłu lekkiego, został również objęty upaństwowieniem. Od tego czasu rodzina Ślusarczyków, by móc mieszkać w domu, który, który, który sami sobie wybudowali przy tej fabryce, była zobowiązana płacić czynsz. Nie mogąc się pogodzić z taką decyzją, co oczywiste, Jan Ślusarczyk przez wiele lat dochodził swoich praw w sądach. Jednak wszystkie rozstrzygnięcia podtrzymywały decyzje ministerialne. Na domiar złego został on zwolniony z cegielni w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku fabryka pos-, została postawiona w stan likwidacji, a wszyscy pracownicy otrzymali wypowiedzenia.
Trwała walka cały czas o odzyskanie tego mienia. Niestety państwo nie zgodziło się oddać za darmo tej fabryki prawowitym właścicielom, ponieważ twierdzili, że zostały tutaj zakupione różne nowe maszyny, postawione różne nowe budowle i to państwo poniosło takie koszty, które oni muszą teraz zwrócić. W Katowicach po przeprowadzonych rozmowach i uzgodnieniach postanowiono, iż spadkobiercy przejmą cegielnię od dnia pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ale ustalona została odpłatność z tytułu przekazania cegielni za majątek będący własnością przedsiębiorstwa. Spadkobiercy, by móc ją przejąć i uruchomić ponownie produkcję, musieli wpłacić uzgodnioną ogromną należność, której nie posiadali, likwidatorowi przedsiębiorstwa. A skoro nie posiadali takich środków, żeby zapłacić, podjęte zostały szerokie działania dla, dla znalezienia aktywnego inwestora, który wykupiłby to przedsiębiorstwo, a następnie wszedł z, wszedł z właścicielami w spółkę i uruchomił produkcję na nowo. Działania te niestety nie dały pożądanych rezultatów. Spadkobiercy upoważnili likwidatora do sprzedaży nieruchomości. Tak więc nigdy nie odzyskali tej cegielni. Warunki określono w porozumieniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Cegielnia została sprzedana po zakupie przy, przez Kazimierza Gabrysia. Produkowała wyłącznie cegłę pełną na bazie własnego surowca. Ostatni wypał w tej cegielni dokonał się dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące siódmego roku. Wtedy właśnie zapalił się ten ponad stumetrowy dach. Nieznane są przyczyny. Koszty wznowienia produkcji były zbyt duże zakupu tych wszystkich rzeczy, które tam się spaliły do, do produkcji tej cegły. Dlatego przedsiębiorstwo przebranżowiło się i być może od tamtej pory do dziś produkują tutaj stal. Nie idź ze mną lepiej. Nie wiadomo, kto tam jest. Żeby ci krzywdy nie zrobił.